Cześć, witajcie, z tej strony Fifi, a w dzisiejszym odcinku przegląd magazynu LEGO Star Wars numeru 12 na rok 2020. Zapraszam. Tylko jeszcze zanim zaczniemy, przypominam Wam o zostawieniu łapeczki do góry, subskrypcji z dzwoneczkiem na tym kanale, ponieważ lecimy po 160. I co? Wpadnijcie na kanał montażysty, czyli Macienty, oczywiście w karcie i w opisie. I co? Lecimy z magazynem. Mamy tutaj magazyn. Oczywiście dostajemy tutaj naklejeczki z LEGO Star Wars, Luke'a Skywalkera jako prezent. Mamy jakąś zabawkę LEGO Akcja z Mandalorianinem. O, Mandalorianin, no coś fajnego, <laughs> hehe. Numer 12 na rok 2020 kosztuje 14,99, wydawany przez Blue Ocean. Dwa takie oto plakaty. Możecie się im teraz przyjrzeć oraz 12-stronowy komiks. A teraz przejdźmy do samego magazynu. Mamy reklamę magazynu LEGO City numer 13. I jeszcze przypomnę, że jest to magazyn listopadowy. Tylko że obecnie mamy grudzień, ale no wiadomo, listopadowy, bo miałem problem z jego zakupieniem. I tak, mamy spis treści, następnie mamy ucieczkę grę Greedo, czyli komiks, który się ciągnie przez parę najbliższych stron, ale mamy jeszcze reklamę magazynu LEGO Marvel Avengers i dalej komiks i dwustronny plakat, który sobie oczywiście teraz wyrywamy. Tak prezentuje się ten plakat. Z jednej strony jest to taki E-Wing, a z drugiej strony mamy tak każe obyczaj, mamy Mandalorianina oraz Baby Yoda. A to mi się podoba, bo teraz jeśli ktoś gra w grę Fortnite, no to we Fortnite jest Mandalorian i Baby Yoda jako plecak, więc no całkiem tu spoko. To przejdźmy do magazynu. Dalej w magazynie tu mieliśmy plakat, mamy reklamę po prostu jakiegoś serialu na Cartoon Network, na którym się w ogóle nie znam. Są łamigłówki, baza Imperium na zewnątrz, na zewnętrznych rubieżach. Mamy grę, akcja w mieście w chmurach. Ciekawa gra. I oczywiście akcja ramię w ramię z Mando i mamy przedstawiony ten statek Mando, który jest też lotnią w Fortnite. No i co my, jakie tu figurki w tym zestawie dostajemy? No jest oczywiście Baby Yoda, Mandalorianin, Greef Karga, nie znam go, IC-11 i Zwiadowca. No, oglądałem wszystkie części Gwiezdnych Wojen, ale nie oglądałem Mandalorianina, dlatego będzie trzeba go kiedyś oglądnąć. Pasowałoby przynajmniej. Dobra, przejdźmy sobie dalej. Mamy łamigłówkę w mieście, w chmurach. No i oczywiście komiks, kostiumowa katastrofa. No po prostu taki drugi komiks, już taki krótszy. No i poczta, galaktyczne obrazki. Osoby, które wygrały w konkursie, mamy Adriana, Dariusza, Filipa, Jakuba oraz Mikołaja. No i na końcu oczywiście tradycyjnie, w sumie nietradycyjnie, ale konkurs. Do wygrania masz 4 zestawy, jedną sztukę, atak myśliwca TIE, no i oczywiście 3 sztuki bitwa na Endorze. I oczywiście, żeby wziąć udział w konkursie, trzeba zakupić ten magazyn, zrobić pracę Przykleić z tyłu kupon konkursowy i odesłać. I co my tu mamy dalej? Następny numer ukaże się 15 grudnia i właśnie 15 grudnia dostaniemy kolejny magazyn z LEGO Star Wars 13 na rok 2020 i będzie to magazyn grudniowy, który już za niedługo wychodzi. Raczej na moim kanale się oczywiście że pojawi i będzie w nim Jedi Interceptor, czyli po prostu statek Obi-Wana Kenobiego. No i oczywiście mamy reklamę wydania specjalnego LEGO Ninjago czwartego w tym roku na moim kanale. Już było lub będzie, dlatego Was zapraszam, jeśli było, jeśli nie, no to po prostu czekajcie. No i z tyłu reklama naklejek LEGO Star Wars. I teraz przejdźmy do naszych naklejek. Dobra, no to naklejki szybko sobie rozpakowujemy nasze naklejeczki z LEGO Star Wars. A tak w ogóle to zbliżają się powoli święta, więc nice. No, moment, kiedy ja nagrywam ten film, jest 5 grudnia. Tylko że pewnie ten odcinek będzie później na YouTubie, bo zanim zostanie zmontowany, zanim. No mamy taką naklejkę, taką, powiem Wam, trochę dziwna, to chyba jest z Zemsty Sithów. Kolejny to jest statek, to pewnie chyba to będzie z Nowej Nadziei, ale tacy totalni fanowie Star Wars mogą mnie zaraz zjeść, bo za bardzo nie pamiętam. O, ta naklejka raczej będzie z Powrotu Jedi. Taka naklejeczka, to nie mam pojęcia, z której to może być części. Taka naklejka, ona będzie z Ataku Klonów albo z Zemsty Sithów. Całkiem spoko naklejka. No to co? Idźmy do figurki. Dobra, ja zaczynam budować. W ten sposób prezentuje się nasza figurka Luke'a Skywalkera. Taki on ma tors z przodu, taki z tyłu, jak sami widzicie. No taka spoko twarzyczka z niebieskim mieczem świetlnym. A teraz pokażę Wam go w drugiej twarzy. I tak on wygląda właśnie w drugiej twarzy, takiej przestraszonej. Twarze ma dwie, taką przestraszoną i taką. No oczywiście niebieski miecz świetlny, no i taki blask. Ten magazyn otrzymał ocenę, uwaga, 10 na 10. Bardzo fajny magazyn. Przynajmniej teraz nie statek, tylko figurka Luke'a Skywalkera, naklejki, plakaty. Obydwa mi się bardzo podobają, więc 10 na 10 zasłużona ocena. No i co? Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki do góry pod tym filmem. Dobijmy tak z 17 łapek. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału wraz z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po 160. I co? Zapraszam Was na mój drugi kanał, czyli Fifi Lego Fan 2, na mój Fortnite'owy kanał, czyli Fifi. Obydwa kanały macie w karcie oraz w opisie i jeszcze do Hexagonka też karta i opis. To co? Ja już będę się z Wami żegnał. To tyle. Siemka.